Nie, to nie alkohole nas interesują. Jest ulica Piłsudskiego w Krośnie, jedna z malowniczych, przynajmniej moim zdaniem, trochę zaniedbana. To jest ta jakby prawa strona. A tam jest lewa. Mamy też gdzieś tył zdjęcia, tylko zdjęcia, nie? Tył. Gdzieś tu spróbujemy je wkomponować, jak to z tyłu wygląda. No tu jest też kebab. No taki kebab. W sumie chyba jeden z lepszych w Krośnie.